Cześć, witajcie, z tej strony Rolnik 330. W tym odcinku pokażę wam gospodarstwo mojego wujka. No to lecimy. Tu jest Ursus C335 <clears throat> Z przetrząsarką. Tak, z przetrząsarką. Massey Ferguson 186. Kombajn już ma wujek 3 lata. Trzeci rok już będzie teraz i się dobrze sprawuje. Wujek go przygotował ostatnio, no. Już były przygotowywania na żniwa. <clears throat> Tak on wygląda. No wiadomo, nie jest to jakiś bizon, ale no taki o, na małe pola starczy. Tu jest to do siana, co się tam daje siano i tu się daje do góry i to wyrzuca, nie? Taką rurę się do tego daje i to wyrzuca siano. O, na przykład tam na stodołę. Tam jest stodoła właśnie. Nowe światła wujek zamontował z tyłu, bo nie było. Przyczepę wujek ma taką o. Pospawał se ze złomu kiedyś i taka to przyczepa jest wujka. Zmieniał mu koła, bo wziął właśnie opony z tego od tej 35. Ursusa włożył tutaj do tego. A z kombajna do tamtego, bo to nie są takie grube opony, to jest tak jak w Ursusie właśnie opony takie. Tutaj jest za przyczepą tą właśnie. Tutaj jest prasa. Welgierka Apka AP41. W tamtym roku ten nabytek tutaj trafił do wujka. Kupił sobie. Welger. Słoma była ostatnio, bo teraz to siano to tak co chwilę leje. Tam z tyłu o siewnik. I tutaj też stare takie narzędzia, klucze i takie tam. A ostatnio wujek właśnie sobie kupił nowy nabytek. A tu jest piesek. Tak? Co tam, Morys? Fajny ten pies jest. Tam jest drugi. No tam wyjdzie se zaraz, jak tam podejdę. To jest Reksiu. To jest nowy nabytek wujka w tym roku kupiony. O, jeszcze są te.
To jest właśnie kosiarka rotacyjna ZO41. Wszystko podpisane. Już raz ją widziałem, widzę, że ją kosił ostatnio. Nie wiedziałem, że była używana. Ostatnio przyjechałem, to nie była właśnie. Zatarte tutaj takie jest, o. Zatarcie to używana już była. Jeszcze miał taki fyrtok do tego tu. Do rozczepywania siana od razu kosi i rozczepuje, ale widzę, że wujek to ściągnął. W sumie nie wiem, jakby to działało wtedy z tym fyrtakiem to. Banrol Z041. Taka to kosiarka. No, rotacyjna. Nowa. No i tak to gospodarstwo wygląda. O, kicia przyszła. Kici, kici, kici. Tu krowy mają. Krówki. Tam młoda se śpi. Krowy mleczne. No i będzie tyle z tego odcinka. Jeszcze pójdziemy do Reksia. Kot idzie do Reksia normalnie. O, Reksiu, tak, dobry Reksiu. Reksiu. No tak, dobry Reksiu, tak. Dobra. Ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i jakiś pozytywny komentarz. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Siema.